Siema, w dzisiejszym odcinku przeprowadzimy ostatni hack na aplikację, tym razem radarową. To będzie Flick Trac 24. Tylko muszę ją znaleźć, bo mam bałagan. No, Flick Trac 24. Jak ją zainstalujecie, macie wtedy jako szefa i macie wszystkie rzeczy. Nie musicie kupować, wypróbowywać i ten. Wystarczy, że wejdziecie albo w Happy Mod, albo w Aptoide. To jest obojętne. Gdzie źle wpisuję. I mamy dwa radary. Chodzi o ten, tutaj poniżej. Jest tylko jedna wersja. Bierzecie, najpierw oryginał instalujecie, bo jak nie zainstalujecie oryginału, to wam większość funkcji nie zadziała, ale to jest ważne. I potem bierzecie install, drugie to ten i zainstaluje wam się. Musicie na wszystko zezwalać. To jest ostatni odcinek, więc już więcej nie będzie zhakowania, bo po prostu nie ma co tak naprawdę. Została ona zainstalowana i otwieracie. No i macie wszystko. Tutaj po prawej stronie wszystko mieliście praktycznie zablokowane. Akurat to rating, Airmates, High Level, to mnie tylko szefowie mają. No więc tak to wygląda. Dzięki za obejrzenie filmika, zostawcie łapkę w górę i widzimy się w następnym filmie. Do zobaczenia.